W poprzednim odcinku. Kurwa, i teraz jest ten dylemat. Matt cały czas coś kręci. I to nie jest pierwszy raz. Skoro pułkownik wysłał jedną osobę i był to kierowca, w takim razie kto dowodził renegatami i kto zastrzelił Franka? Moim zdaniem strzała nie należała do renegatów. Należała do espeków.
Niech będzie.
Hej! Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem ChristmasS, a to jest już chyba jeden z ostatnich odcinków Dying Light dwa. Zostawcie łapkę, jak dotrwaliście tak daleko ze mną, jeżeli oglądacie tą serię, jeżeli jesteście nowi, to musicie chyba zacząć od początku. A tak poważnie, e, bardzo miło mi was widzieć. Mm, zostawcie również lajka, to jest taka, powiedzmy, komunikacja między mną a wami, że wam się materiał podoba. Ja, powiedzmy, zmodowałem sobie wyszukiwarkę na tyle, że widzę też dislike'i, więc jak ktoś zostawi dislike'a, to też będę o tym wiedział. Ale nic nie będę w stanie z tym zrobić. E, także witam was bardzo serdecznie. Dogadaliśmy się z pułkownikiem. W poprzednim odcinku sporo rzeczy się podziało. Wiem, że mówię szybko. Nie, nie jestem zrobiony. Dajcie mi szansę. E, <laughs> I też chciałbym... W sumie chuj, mogę wytworzyć siedemdziesiąt. Nie potrzebuję niczego więcej do tego. E, mam nadzieję, że podoba wam się cała y, seria i to wszystko. Ja mam w ogóle masę wspomagaczy, odporności, miliona rzeczy y, i z tego nie korzystam. Bez kitu. W ogóle patrzcie, co się dzieje, nie? Jakieś kurwa legendarne rzeczy, bardzo rzadkie i z tego nie korzystam. Więc jestem przygotowany, zakupiłem sobie całkiem legitny łuk wojskowy i mam strzał może z dziesięć. Tymczasem y, moje spekulacje i tak dalej dowiodły, że warto było chyba zaufać panu pułkownikowi. I co? Ruszamy. Ja wyciągam telefon na biurko, <clears throat> żebym widział, jak ktoś do mnie dzwoni, żebym mógł bardzo szybko w miarę na tempie to wszystko odrzucać, bo zaczynamy
Aiden. Kierowca zawiezie cię pod wejście do tunelu. Tamtędy dotrzesz do X trzynaście. Idź już.
epilog.
Nie ma czasu. Niedługo na miasto spadną kolejne pociski.
Także ruszamy, moi kochani. Mam nadzieję, że, że jesteście ze mną. Ale ruszył z buta jebaniec. Moje poprzednie spekulacje mówiły o tym, że yy, to wszystko nie ma sensu i jakby wiele rzeczy się dzieje złego. Mm.
Niestety z mojej winy zginął... Chyba zginął. Znaczy chyba z mojej winy. Nie wiem, czy dał radę tego uniknąć. Frank. Tu się kurwa dzieją dziwne rzeczy i boję się, że to mogą być especy. Kurwa, ja się jeszcze zmieniam. Jest to, moi kochani, przedostatnie zadanie, tak powiem. Sprawdziłem sobie to.
Aiden, gdzie pędzisz? Dziwisz się, że cię śledzimy?
Jack.
To nie czas na porachunki, Jack.
Renegaci weszli do chmury. Może dołączysz?
Chcę powstrzymać Waltza.
Jesteś dla mnie zwykłym zdrajcą. Zabić zdrajcę!
Jack!
Czemu ja nie mam...
Stój!
Kilian?
Czemu nie mam obrazu? To tak powinno być?
Wystarczy tego obłędu, Jack. Wiemy, że kazałeś zabić Franka.
To kłamstwo!
Williams miał zginąć, żeby nie było dowodów.
Kłamiesz! Zabić ich!
Ale to nocni biegacze.
Szpiegują dla Williamsa. Zabić ich!
Armia padła, bo strzelali do cywili. S P K-owie mieli czemuś takiemu zapobiegać.
Grady, dałem ci rozkaz, cholera!
Słuchamy rozkazów dowódcy, już nie jesteś w stanie dowodzić. Za bardzo chcesz się zemścić.
Uwaga!
Milcz! Czeka cię sąd, pożałujesz tego!
Ach, kolejny atak! Williams miał rację. Muszę zabrać Waltzowi klucz, zanim zniszczy całe miasto.
I musimy zajrzeć do rannych. Ten pocisk trafił w Ol... Hakon pójdzie z tobą po Waltza. I uważaj. Ta chmura to właściwie ściana zabójczych chemikaliów.
O to już nie musimy się martwić.
Zdaje się, że znów zostaliśmy sami, co pielgrzymie? Skopmy te renegackie dupska.
Brakowało mi twoich ciętych ripost, Hakon.
No i pewnie szybko będziesz miał ich dość. Wezmę antyzynę. Może się przydać.
Dobra, spróbuję znaleźć tunele, którymi szedł Waltz. Bądźmy w ciągłym kontakcie.
Jasne, tak jest.
Co to miało być? Dlaczego to tak wyglądało? Co tu się odpierdo... Słuchajcie, jeżeli tu coś było nie tak, to ja wam wkleiłem...
Zabić zdrajcę!
Jack! Stój!
Kilian?
Wystarczy tego obłędu, Jack. Wiemy, że kazałeś zabić Franka.
To kłamstwo!
Williams miał zginąć, żeby nie było dowodów.
Kłamiesz! Zabić ich!
Ale to nocni biegacze.
Szpiegują dla Williamsa! Zabić ich!
Armia padła, bo strzelali do cywili. S P K-owie mieli czemuś takiemu zapobiegać.
Grady, dałem ci rozkaz, cholera!
Słuchamy rozkazów dowódcy, już nie jesteś w stanie dowodzić. Za bardzo chcesz się zemścić.
Uwaga!
Nic! Czeka cię sąd! Pożałujesz tego!
Ach, kolejny atak! Williams miał rację. Muszę zabrać Waltzowi klucz, zanim zniszczy całe miasto.
I musimy zajrzeć do rannych. Ten pocisk trafił w Ol... Hakon pójdzie z tobą po Waltza. I uważaj. Ta chmura to właściwie ściana zabójczych chemikaliów.
O to już nie musimy się martwić.
To, co powinno być rzeczywiście, bo to, co się wydarzyło tutaj, jest dla mnie niepojęte. Dobra, chuj, nieważne, sprawdzimy to. Przejdę na drugą stronę. A więc X trzynaście to jest już ostatni quest. Ostatni z ostatnich. Gdzie są te pieprzone tunele? Jedyne, co się świeci, to jest to. Jakoś tak, no w miarę na czerwono. Tu nic nie ma pod spodem, prawda? Nic nie... Chyba o to chodziło. Nie, chyba nie o to.
Cholera. Nic nie ma! Hakon! Hakon, jesteś tam?
To się pospiesz. Dobra, znalazłem tunele, ale...
Tu jesteś! Idę po ciebie.
Co tu się dzieje?
Wszystko będzie dobrze.
Wyleczysz ją?
Robię co w mojej mocy. Ale jest słaba. O wiele słabsza od reszty dzieci. Ale ty ją możesz uratować. Ty możesz, Aiden.
O co tu chodzi?
Co to było? Hakon! Hakon, słyszysz mnie? Hakon? O nie! Nie, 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 odpowiedz! To moja... To moja wina. Tak mi przykro, stary. Chyba poszli tędy.
Baza do Aidena, odbiór.
Hakon? Ha! Dlaczego nie odpowiadałeś?
Hej, nie wiedziałem, że tak się stęsknisz. Nawet moja czwarta żona tak nie panikowała.
<laughs> Nie miałeś trzech żon?
Czasem wszystko mi się chrzani. Dlatego to nigdy nie wychodzi. Ale dobra, zgubiłem się w tunelach. Jakoś cię znajdę.
W jakich tunelach? O kurwa. Ej, nie ukrywam, że to, co się właśnie wydarzyło, zryło mi beret okrutnie.
Czyli to tam idziesz. Znajdę cię. Znajdę i zabiję.
Nie do końca rozumiem, co się wydarzyło. W sensie, wszedłem sobie w obłok, oszalałem, bo znalazłem wejście do tunelu i przeszedłem i jestem, kurwa, tutaj. I śledzę... Śledzę Waltza w ogóle... To już jest do takiego stopnia zaawansowane, że ja po prostu wchodząc w mrok zmieniam się w przemieńca. O kurwa, ale grubo. Ej, nie ukrywam, że bardzo mi się to nie podoba. Bardzo mi się to nie podoba. Muszę znaleźć Waltza. Zakładam, że tędy.
Holy shit. Słuchajcie, z rzeczy takich istotnych, które miałem wam powiedzieć off-game'owych, to to, że zbliża się kolejna seria i jest to... Jest to seria z Metro Exodus.
Aiden, odezwij się!
Chyba ich znalazłem. Jestem tak blisko, Lawan.
I wiem, że w poprzednich odcinkach dałem wam wybór, ale uznałem, że hej, ogramy, zobaczymy, jak się przyjmie i wtedy...
Czego ty tu szukasz, szaleńcu?
I wtedy zdecydujemy. Ewentualnie dociągniemy Metro i zobaczymy, może raz w tygodniu to, raz w tygodniu to. W sensie w tygodniu będzie jeden odcinek i z Metra, i z, i z Uncharted. Zobaczymy też, kiedy on wyjdzie.
trzynaście. Wreszcie.
I tak dalej, i tak dalej.
Widzę, że dalej ładujesz się w kłopoty.
Lawan, co ci się stało?
A, wpadłam po drodze na parę gryzoni. Nic poważnego.
To nie wygląda dobrze i nie... Nie jesteś ze mną bezpieczna. Wiesz o tym.
Ty wciąż nie rozumiesz. Te bydlaki zabrały wszystko i wszystkich w moim życiu. Wszystkich zabitych w ataku. Frank nie żyje. Nie chcę stracić i ciebie.
Dam sobie radę.
Każdy tak mówi.
Spójrz na mnie, Lawan. Spójrz mi w oczy. Spójrz na mnie, Lawan. Na pewno wrócę.
Zgadza się, bo idę z tobą.
Lawan!
Frank pieprzył, że będę dobrą nocną biegaczką. Zobaczmy, czy miał rację. Panie przodem.
Dziękuję i spierdalaj. Cholernie boję się tego, co ono może nas tam spotkać, bez kitu. Kurwa, ja się zmieniam.
Jesteś blady.
Będzie dobrze.
Nie będzie.
Znajdziemy go, zanim to się posunie dalej. Poradzimy sobie. Rozumiesz?
Tak. Znajdziemy go, lecimy.
Holy shit. No to w drogę.
O nie.
Rozdzieli nas.
A kurwa.
Klasycznie.
Lawan, jesteś? Lawan!
Aiden, załatwiłam strażników, ale nie wiem, jak otworzyć drzwi.
Zaraz się dowiemy. Albo się... Albo się kurwa po prostu zmienię.
Naprawdę nie wiem, jak je otworzyć. Spróbuj się dostać inaczej.
Robię co mogę. Jednak to nie będzie ostatni odcinek, ee, mam takie wrażenie. Dobra, nie ma co zbierać tych rzeczy, to jest kompletnie bez sensu. Pchajmy fabułę. Granat samoróbka, może się przydać. Mina, to też może się przydać, tak czuję. To jest zamek trudny, nie chcę się tego otwierać. Nie ukrywam. Jak znaleźć inną drogę, inne wejście, wyjście, tędy nie. Mm, tędy. Słyszę gryzoni. Bardzo dużo gryzoni. Nie mogę otworzyć drzwi. A, mogę. To jazda. No, ha halo. Oni są twardzi, cholera. Ła. Wybacz, stary, ale nie zostawiam świadków. O kurwa, ale grubo się podziało. Dobra, nie ma co tego chyba lutować tak na dobrą sprawę. Tu też jest trudny zamek. Nie chcę się tego otwierać. Wybaczcie mi, nie chcę się tego otwierać. Mam wystarczająco dużo apteczek, wystarczająco dużo innego syfu, ale kurwa mać, miałem rację z... z tym. E, no, wiecie. Z Jackiem Matem. I miałem rację, żeby zaufać pułkownikowi.
Jesteś cała?
Pewnie. Oni? Niekoniecznie.
Pokaż.
Zostaw. Mamy większe problemy.
No to chuj, mamy większe problemy na świecie.
Spójrz.
Spójrz na co.
O Boże. Co to jest?
Zbierali tutaj jedzenie, paliwo, wodę. Hej, patrz na to! Zbierali tu różne zapasy.
Wow!
O Boże.
G R E zbudowało to miejsce, by część ludzi mogła przetrwać zarazę.
Hmm, to jak Arka.
Arka?
Arka Noego. No z Biblii. Tylko w niej celem było ocalenie par zwierząt. A tu? Pewnie tylko tych skurwieli z G R E.
To nie wygląda jak coś dla zwykłych ludzi.
Nie, samolubne dupki.
I chyba nikt się tutaj nie dostał.
Czyli wirus był szybszy niż oni. Sprawiedliwość.
Sprawiedliwość.
Waltz się tu na pewno kierował. Wiedział, że jest tu wszystko potrzebne do przetrwania. Musimy go znaleźć. Widzisz?
Nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba.
Zaczekaj. Pójdę pierwszy. Kryj się!
No dobra, najpierw musimy się pozbyć strzelców. Dobra. No i chuj. O kurwa, oni też się zmieniają. To są, to są ci kurwa żołnierze, o których mówił pułkownik. To są właśnie ci żołnierze, o których mówił pułkownik. Których dał Waltzowi, żeby ich wzmocnił. Ale to finalnie on obrócił ich przeciw sobie. I kurwa jest ich tam naprawdę dużo.
Widziałam plan, Aiden. Sterownia jest w tamtą stronę. Waltz pewnie czegoś z niej potrzebuje. Idź za nim, Aiden. A ja poszukam bandaży.
Nie zostawię cię tu.
No nie przeżyję.
O, przestań mnie wreszcie niańczyć, Aiden, i rusz się do cholery.
Lawan! Nie, do cholery! Nie zdążyłem. Zabiję ich. Rozerwę skurwieli na strzępy. Co oni ci zrobili, ptaszyno?
Nic mi nie jest. To zupełnie nic w porównaniu z kacem po jarzębinówce Franka. Do dzisiaj wydaje mi się, że nie ukrył butelki, żeby dać mi lekcję.
<laughs> Pamiętam to.
<laughs> Aiden, znajdź Waltza i zabierz mu ten zasrany klucz. Albo wszyscy zginiemy.
Pójdę z nim.
Nie. Zabierz ją stąd. A potem mnie dogonisz.
Dobra, szefie.
No to zaczynamy. O kurwa, no dobra. Teraz jednak jest troszkę ciężej. Więc zostanę tutaj pośród gryzoni do następnego odcinka. Nie włączamy latarki, bo robi się grubiej. Tymczasem dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Cholera! Zbliżamy się do końca. Pamiętajcie, następna seria Metro Exodus, a później Uncharted, jeśli tylko wyjdzie na peceta. Dziękuję wam bardzo. Widzimy się w następnym odcinku, co da mi trochę więcej czasu na to, żeby, no wiecie, spędzić tutaj czasu i zapoznać się z nimi, a przy okazji, żeby nagrać dla was solidny materiał. Dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że Lawan przeżyje. Bez odbioru.
Zbierali tutaj jedzenie, paliwo, wodę. Hej, patrz na to! Zbierali tu różne zapasy.
Wow!
O Boże.
G R S budowało to miejsce, by część ludzi mogła przetrwać zarazę.
Hmm, to jak